Bronić wolności przez jej używanie.
Panie profesorze, w pewnej książce francuski arystokrata napisał, że każdy ma tylko takie prawa, jakie jest w stanie zdobyć i obronić.
Myślę, że ten arystokrata powiedział prawdę. Thomas Jefferson, jeden z twórców Konstytucji Amerykańskiej, autor Deklaracji o Niepodległości, a potem prezydent Stanów Zjednoczonych, powiedział kiedyś: wolność wymaga nieustannej czujności wszędzie, bo jest zawsze zagrożona. To, że mamy prawo wypowiadać, nie prawo, możliwość wypowiadania swoich poglądów jest nadzwyczajnym dobrem, które ludzkość osiągnęła z wielkim trudem i właściwie tylko w cywilizacji Zachodu. I oto trzeba, jak ten arystokrata powiedział, tyle się ma wolności, ile się jej wywalczy. O wolność trzeba stale walczyć, wolności trzeba stale bronić, w szczególności wolności słowa, która jest podstawą wszystkich innych wolności. I to jest w gruncie rzeczy myśl tego francuskiego arystokraty, kiedy jeszcze wtedy istnieli inteligentni Francuzi, bo to jest taki gatunek, zdaje mi się, jak dinozaury, inteligentny Francuz na wymarciu. Otóż wolności trzeba bronić i idea tego głosu racjonalnego, jak pan mój rozmówca w tej chwili zechciał to kiedyś celnie nazwać, idea tego głosu racjonalnego jest w gruncie rzeczy taka: bronić wolności przez jej używanie, wolności słowa przez jej używanie, Bo jeżeli ta wolność nie jest używana, to tak jak organy ludzkiego organizmu, jak mięśnie, czy nawet komórki mózgu na starość. Jeżeli nie są używane, to obumierają. Czy kości na przykład jest jednym z głównych problemów astronautyki, że w przestrzeni kosmicznej nie ma grawitacji tam. Znaczy grawitacja jest, ale jej się nie odczuwa. I organizm jej nie odczuwa w takim pojeździe kosmicznym. I wobec tego kości są obciążone i nie pracują. I następuje ich odwapnienie. No, słabną, no, słabną. I tak samo jest z wolnością, że wolność nieużywana obumiera. Dlatego nieraz tu wyrażam takie poglądy, które się różnym ludziom mogą nie podobać, uważa się za niestosowne, żeby o tych sprawach mówić. Pewnie o takich, o których i dzisiaj jeszcze coś powiemy. A to już jest właśnie ten proces obumierania wolności. Temu się trzeba przeciwstawić stale, stale tej wolności używając. I póki możemy jej używać, to znaczy jesteśmy wolni. I na tym polega ta walka, która trwa ciągle. I ta nieustanna, o której mówi ten arystokrata, i ta ciągła czujność, może raczej ciągłe czuwanie nad tym, żeby wolność nie poniosła uszczerbku, o którym myślał Thomas Jefferson.
A jaką definicję wolności, może nie tylko wolności słowa, ale generalnie wolności, pan profesor uważa za najgorszą?
Najgorszą? <laughs> No, przepraszam, że tu powtarzam słowa tego prostaka. Róbta co chceta. <laughs> Nie, no, tak. Czyli już mówiąc to nie tak prostacko, wolność, takie rozumienie wolności, gdzie się mówi, że wolność polega na tym, że można robić, co się chce. Otóż wolność polega na tym, że można robić, co się chce, ale w granicach rozsądku i przyzwoitości. Co więcej, demokracja to jest, jak już tutaj mówiłem chyba nawet nie jeden raz, za Aleksandrem Sołżenicynem, demokracja to jest ustrój ludzi wolnych, gdzie ludzie zażywają wolności słowa przede wszystkim, ale także różnych innych. I demokracja jednak właśnie to jest, ponieważ to jest ustrój wolności, ona wymaga niezwykłej dyscypliny społecznej. Tej właśnie, którą narzuca rozsądek i poczucie przyzwoitości, że jeżeli niby można robić, co się chce, na przykład jeździć motocyklem po chodniku, jak to parę dni temu widzi, tu niedaleko ode mnie, wieczór, ciemno, idę po chodniku, po takim dla pieszych tylko. Słyszę, jedzie motocykl na chodniku, bez świateł, pełnym gazem, robi co chce. Róbta co chce, a chcecie jeździć motocyklem po chodniku wieczorem, po ciemku? Proszę bardzo. Otóż demokracja właśnie wymaga tego, że ponieważ nie pilnuje tego policjant, bo w niedemokracji to by policjant już się tym jegomościem zajął. W demokracji, kiedy ten policjant jest w swojej interwencji bardzo i ograniczony, ale też powściągliwy ze swojej funkcji, ten policjanta w państwie demokratycznym. Tam to by powściągnęła represja po prostu, no, karna, którą reprezentuje w szczególności policja, niedoceniana instytucja moim zdaniem. A jeżeli tego nie ma, no to musi przyjść inna jakaś, jakieś inne powściągi muszą się pojawiać i tymi powściągami w demokracji są właśnie tylko rozsądek i poczucie przyzwoitości, że nie należy ludzkich uczuć bez bardzo ważnej potrzeby obrażać na przykład religijnych, ale też innych uczuć przyzwoitości, wstydliwości takich.
A czy prawo stanowione może być skutecznym stróżem wolności?
Prawo stanowione nie jest stróżem niczego.
Stróżem i wolności, i jakichś pewnie wielu innych spraw, własności także na przykład, jest to, co jest wpisane w duszach ludzkich. To prawo niepisane, że ludzie, coś nie jest zakazane, nie ma jakiegoś takiego przepisu prawnego, że jak pójdę z wizytą do kogoś, to nie położę nóg na stół mu na przykład. Czy nie? To nie ma takiego przepisu. No ale poczucie przyzwoitości i dobre wychowanie, nawet mi to nie mówi, to automatyzm taki we mnie wytwarza, że przecież się zachowuję no jakoś z umiarem i tak, żeby gospodarza to nie raziło w tym konkretnym przykładzie. A prawo pisane to już jest tylko kodyfikacja prawa tego, które jest, czy to prawo stanowione, które pan mówi, czy pisane, czy stanowione, bo to stanowione jest potem pisane, ono jest tylko kodyfikacją i o tyle ono jest skuteczne. A jest to tak zwany, co prawda, aktywizm prawny obecnie, który próbuje przez prawo stanowione narzucić ludziom coś, co jest wbrew ich przekonaniom. Na przykład wychowanie seksualne w przedszkolach, no coś w tym rodzaju, czy nie? Ale to jest zwyrodnienie ustroju prawnego.
Giambattista Vico napisał, że obyczaj to jest dobry król, natomiast prawo to jest tyran.
Prawo nie jest prawo, pewnie Vico myślał o tym, o czym mówimy tu właśnie, że o prawie stanowionym w sposób dowolny, nie liczący się z tym, co ludziom w duszach gra. Jeżeli to prawo stanowione jest odzwierciedleniem tego, co ludzie czują, to ono nie jest tyranem. Próbuje się prawem stanowionym podtrzymywać psujące się obyczaje. No te kodeksy różne, które się w tej chwili mnożą. Kodeks lekarza, kodeks pracownika nauki, kodeks, ja nie wiem, rzeźnika, czy kodeks nauczyciela, czy kodeks aptekarza, już nie wiem. I to jest próba tego, co powinno być sumienia ludzkiego zastąpienia sumienia ludzkiego zadrukowanym papierem. Przypomina mi się jeszcze dawno temu, jak chodziłem na seminarium profesora Elzenberga. Przekrój, wtedy było, pojawiło się czasopismo Przekrój, wtedy bardzo dobre było, to z dzisiejszym Przekrojem nie ma nic wspólnego. I tam był taki kącik dobrych obyczajów. Już nie pamiętam, jak on się nazywał. Już wiem, demokratyczny savoir-vivre, to się przypomniałem sobie, to się nazywało się demokratyczny savoir-vivre, jak się trzeba, no, savoir-vivre, czyli dobry ton, dobre maniery, jak się należy w różnych sytuacjach zachowywać. I pamiętam, tam była uczestnikiem taka pani już bardzo taka dystyngowana, starsza, chyba jakaś ziemianka z jakiejś ziemiańskiej rodziny, i powiedziała, że jej się to wydaje absurdalne, żeby savoir-vivre zapisywać, bo ona to miała w sobie.
Tak jakby mogło istnieć coś takiego jak niedemokratyczny savoir-vivre.
No nie, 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 to myślę, że nie. Niedemokratyczny savoir-vivre chyba no może istnieć, proszę pana. No, dyscyplina wojskowa, czy nie, jak się pan odnosi do swoich przełożonych w wojsku, czy jak przełożony odnosi się do podkomendnych. Ja myślę, że to jest ustalone pewnymi tutaj jakimiś regułami zupełnie niedemokratycznymi. Wojsko to jest jedna z instytucji, która demokracji nie toleruje. Próbowano to wprowadzać po rewolucji październikowej w Armii Czerwonej. Rychło się z tego wycofano. Tak armia nie może funkcjonować. Także myślę, że nie to tutaj było w tym, co się tej pani wydało takie absurdalne i zabawne wręcz, że jest ta przydawka demokratyczny savoir-vivre, tylko że tego, jak się należy zachowywać, uczyć się trzeba z gazety. No.
No co zrobić, jeżeli całe społeczeństwo jest z awansu i w rodzinach tego się nie uczy?
Nic, no to jest po prostu społeczeństwo schamiałe, no i na to nie ma rady. No takie ono już wtedy jest.